Cześć, witam Was bardzo serdecznie, witam Was w odcinku, w którym pokażę, jak zainstalować Optifine'a do Fabrica. Chodzi tutaj o wersję 1.15.2, bo na pewno myślę, że parę osób, które nie oglądały żadnych poradników, miały z tym problem, bo na stronie Optifine'a nie było napisane Minecraft 1.15.2. A co trzeba zrobić? Trzeba wejść na optifine.net jako pierwsze. Tutaj mamy w rogu Preview Versions. Wchodzimy w to i rozwija nam się dodatkowe 4 albo więcej silników i tu mamy pierwsze 1.15.2. Klikamy Download. Teraz czekamy tutaj 5-3 sekundy i mamy skip. Mamy Download Preview Optifine i klikamy zapisz. Przechodzimy do OptiFabrica, wchodzimy w Files, potem View All i 1.15.2. Mamy pierwsze, klikamy pobierz i, a nie, to już nie trzeba, niechcąco mi się kliknęło. Czekamy tutaj jedną sekundę już i zaraz nam się powinno pobrać. Jak widzicie, mamy zapisz i mamy pobieranie ukończone. Minimalizujemy. To już można skasować. Mamy tutaj dwa pliki. Klikamy Microsoft R, procent appdata procent, kropka Minecraft, mods. I teraz jest bardzo ważne, w folderze mods, jeżeli chcemy na daną wersję Optifine'a, nie możemy mieć jednocześnie w folderze 1.14.4 i 1.15.2. Musimy sobie wybrać, na której wersji będziemy grali i tą wersję musimy wkleić do folderu mods. Ja chcę 1.15.2, przerzucamy wszystko z 1.15.2. Chcę 1.14.4, usuwamy wszystko albo przenosimy do innego folderu z 1.15.2 i wklejamy 1.14.4. Na tym to wszystko polega. Tak naprawdę tutaj wklejone. Możemy skasować i wchodzić do gry. Widzimy się w grze. Witam Was w grze. Jesteśmy na wersji 1.15.2 i jak widzicie w lewym dolnym rogu mamy napisane Optifine 1.15.2 HUD U G G1 Pre 26, co oznacza, że nasz Optifine został zainstalowany. Mamy na dole Fabric, mamy Optifine'a, czyli tak naprawdę to, co miało być zrobione w odcinku, zostało zrobione. Dziękuję bardzo. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. Ja się na razie z wami żegnam. Do następnego. Cześć.